Przy kawie. O pracy. Yeah. Także zaczynamy kolejny dzionek. E, idę właśnie zatankować jeszcze e, AdBlue do małej ciężarówki. Banieczka. I zaraz tankujemy. Kurde, cała dyszka poszła. Ładnie. Musiało być pusto na dnie. Sprawdzamy, zobaczymy, co jest w środku. Spoko. Nic nie ma, całe szczęście. Światła są. Obrysówki też są. Za będziemy palili maszynę. Cold start. Gdzie są kluczyki? Dawaj. Jest, baby. Jakby się włączało wycieraczki teraz. O, są trochę zamarznięte szyby. Dobra. Grzejemy, grzejemy dziada i idę jeszcze czeka świateł zrobić. I ła- Także jedna nasza już deliverka jest zrobiona. E, jeden dropik, trzy palety Panasonica. E, lecimy po następne palety. Także kolejna paleta e, leci na siedmiu i pół tonówkę. Do tego idą jeszcze e, jakieś bambetle w torbie. I drugi dropik mamy z głowy. Jadę po następne palety. Dobra, do tego zadania będzie nam potrzebna duża paleta, bo mamy wielgachne boksy do wzięcia. Także zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. To są nasze boksy. E, peszle do e, rur metrowe. Także jest już tro- tego trochę, tych palet. Ale chyba damy radę, no. Nie wiem jeszcze, gdzie są moje kolejne dwie dostawy, bo się okazało, że dzisiaj ogólnie jedziemy w sześć miejsc. No ale to w swoim czasie. To są te bambetle, o których wspominałem. I one jadą razem z tym niebieskim dużym coilem. A w zasadzie dwoma coilami. Ale one są wielkie, ja pierdzielę. piętnaście minut później. Oczywiście co musiało się stać, to że mi nie w ogóle nie działa ani jedna, ani druga strona. Po tych mrozach wszystko się zastało i muszę teraz psikać każdy mechanizm. E, zmiana planów. Będę musiał wziąć tylko trzy palety, po resztę wrócić. Ładuję jeszcze sześć i sześciometrowe e, rury, no, które nie weszłyby z, z, z tymi wszystkimi paletami, także lecę dalej. E, jestem w drodze do Blackpool. Słuchajcie, kurde, niestety nie udało mi się załadować e, całego towaru, tych wszystkich palet, e, z tego względu, że oni jeszcze na koniec do mnie mówili, żebym e, pojechał na koniec magazynu i wziął, w sumie dobrał jeszcze dziewięć rur sześciometrowych dla jednego z klientów, który miał też jechać, no ale powiedziałem, że no to nie jest osiemnaście i pół tony, tak? E, więc e, nie dam rady tego zabrać.
E, zdziwili się, bo nie wiedzieli chyba, ile naprawdę tak palet e, mam na e, ciężarówce już. I co? I zdjąłem wszystkie palety, zabrałem tylko dostawę do Blackpool. E, to są e, te palety Panasonica. E, do tego doszły jeszcze dziewięciometrowe, sorry, dziewięcio, sześciometrowe e, rury. E, sześciometrowe rury, dziewięć ogólnie, trzymetrowe, dwadzieścia dwie chyba rury. No i to w sumie jest tyle. Dwie, dwie zrzutki, dwie zrzutki w Blackpool. Będę musiał e, wrócić na yard, e, załadować e, jeszcze dwóch, trzech klientów, mm, bo jedziemy w drugą stronę do e, Shrewsbury i tych trzech klientów zrobię po drodze. Także, także tyle z takiej aktualizacji. Dobra, idę się zameldować. Kolejka, widzę, jest i to... Puh. Zobaczymy, czy ja tu będę stał pół godziny czy godzinę. Nie wiem. Ja nie mam dużo, tylko rury sam mogę zrzucić bez żadnego problemu. Niepotrzebny mi żaden wózek widłowy, więc lecę. Także tak to wygląda. Wszystkie te rury pójdą i dopiero będę mógł pojechać zrzucić te palety, bo są dosyć em, wysokie. Dobra, robota zrobiona. Wyjeżdżam stąd. Tu akurat cztery lata e, dowożę do nich towar. Także na spokojnie. E, oni mówią, e, gdzie mam wszystko zrzucić poza kolejką. I uciekam. Uciekam stąd. Zreszta może to nie wygląda zbyt fajnie, no ale no co. Jak on, oni wiedzą, gdzie ja mam wszystko zrzucić. Gdzie ja mam wszystko zrzucić, wszystko jest zrobione. A oni muszą jeszcze czekać na tego wózkowego, ale to już nie jest mój problem. Lecimy dalej. Lecimy dalej. piętnaście minut stąd, następna zrzutka, ten Panasonic i wracam na firmę załadować się na kolejne trzy zrzutki.
Dobra, dojechałem na miejsce. E, malutka firma. E, tu jest jakiś jeszcze mm, mail. Dobra, idę się zameldować. Trzy palety. Papiren. Na samym końcu chyba były. Tak jest. Dobra. Dzień dobry! How you doing?
Okay, yeah.
All good, yeah.
Sounds good.
Yeah, long, long time.
Yeah, it's been a while. Have you got all them?
Okay. Yeah, all for you. Angol, który właśnie jest z Polką, on tutaj pracuje. Spoko gościu. Idę z nim pogadać i bierzemy się roz- za rozładunek.
What are you doing for Christmas? At home?
Stay, I'm staying here, yeah.
Yeah. My friend called me uh, last week.
Yeah.
He said they were just
No chyba będę jeszcze musiał oksy wyciągnąć, bo świeci takie słońce, że e, trzeba będzie oczy mrużyć. A jak człowiek oczy mruży, kierowca, to później szybciej zmarszczki wychodzą, a nie chcę mieć zmarszczek. <laughs> Dobra, lecimy na Szczecin. Z powrotem do depo. Godzina piętnaście minut. I można jechać.
Piękne słoneczko świeci. Ale Suzuki. Ja już jestem załadowany na drugą turę. Podjadę sobie jeszcze na stację benzynową, bo e, pół baku mam, nawet mniej. Także spokojnie się e, dotankuję na fulla. I będziemy jechali do Northwich. Niedaleko. M sześć. Nie powinno nam to e, dużo jakoś tam e, czasu upłynąć. Zrobiłem sobie na, na bazie pierwsze piętnaście minut przerwy. Później dojadę tam do Northwich, zrobię sobie kolejne trzydzieści na spokojnie. Zrobiłem sobie kawkę. Także pozytywnie. Słoneczko świeci, stacja przede mną. Tankuję się i widzimy się na trasie. Już nawet widać, że drogi solą. Także kurczę, no zima idzie, idzie zima. Do celu dwadzieścia pięć minut. Także spokojnie, dzisiaj nie śpieszymy się nigdzie. A z tej strony Warringtonu już budują nam kolejne domy.
Ja zmykam na M sześć i stąd już jest droga prosta. Byleby nie było żadnych korków i będzie gitarka. Pogoda dopisuje, pełne słoneczko. Tak się to można robić. Tak można pracować. Yes, all good? It's alright, yeah. Także mamy odhaczony ostatni punkt dnia. W Altrincham jesteśmy pod Manchesterem. Eee, jeszcze tylko się upewnię, czy e, zdjęcie zostało zrobione. E, zrobione. Dobra. Aha, jeszcze podpis. Wybrać zdjęcie. I do domu. Do depo. Z Altrincham to gdzieś będzie z czterdzieści pięć minut. czterdzieści pięć minut. Jeszcze muszę e, zatankować ciężarówkę na jutro. Nie wiem, czy to będę ja, czy to będzie mój kolega. E, dla pewności po prostu, żeby już nikt nie musiał jeździć później po dwa razy, tankować. Można to zrobić. Dużo czasu mam, także wody nie mam, będę musiał się gdzieś zatrzymać. Jakąś wodę kupić. I tak to na dzisiaj by wyglądało. Tam fajny taki golfik stał M K jeden, ale już wrósł w ziemię. Dzięki, dzięki panie Grochu. Ja już dojechałem, dojechałem właśnie na bazę. Pakuję się, jadę do domu. Jeszcze zobaczę jeszcze tylko do ofisu, gdzie jutro jadę. I co? Taki krótki materiał, bo kolega Stefan mówi, że za długie filmy robię, to dzisiaj zrobię trochę krótszy. Pozdrawiam wszystkich i widzimy się w następnym odcinku. Pozdro.